Między umysłem a duszą. To przestrzeń spotkań z myślą, emocją i tym, co niewidzialne, a prawdziwe. Ja nazywam się Ania Nitkiewicz i jestem współtwórcą projektu Człowiek, Kliniki Emocji, Gabinetu Terapeutyczno-Rozwojowego oraz Akademii Techniki Transformacji. Moim projektem jest również Akademia Świadomej Kobiety i wiele, wiele innych w związku z faktem, iż od ponad dwudziestu pięciu lat jestem pracownikiem naukowym współpracującym z różnymi uczelniami. Pracuję w przestrzeniach, gdzie logika spotyka intuicję, a umysł uczy się słuchać serca. W tym podcaście dzielę się swoim doświadczeniem pracy z drugim człowiekiem, zarówno z poziomu nauki, jak i świadomości. Zatrzymamy się razem przy tym, co porusza, mam nadzieję. Pokażę Ci, jak rozmawiać ze sobą głębiej, jak słuchać tego, co mówi ciało i jak wracać do siebie. Nie będę Cię uczyć życia, ale mogę być towarzyszem w tej cichej drodze między umysłem a duszą. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w podcaście Klinika Emocji. Seria Między umysłem a duszą. Odcinek Jak rozpoznać i odblokować głos intuicji w świecie pełnym hałasu. To będzie pierwszy z czterech podcastów na temat intuicji. Dzisiaj zatrzymaj się na chwilę, ale tak naprawdę. I nie chodzi mi tutaj o taką symboliczną pauzę. Mam na myśli prawdziwe zatrzymanie. Takie, które wstrzymuje nie tylko ciało, ale i hałas, który najprawdopodobniej nosisz w sobie. To ważne, bo o tym właśnie dzisiaj będziemy mówić. O głosie, którego nie słychać w biegu. Weź teraz spokojny oddech, taki głęboki, nie z przyzwyczajenia, ale z obecności. Zamknij na moment oczy, poczuj ciało. Nie musisz, pamiętaj, nic robić, nic wiedzieć, nie musisz działać. Wystarczy, że jesteś. Chcę dzisiaj zaprosić Cię do spotkania z kimś bardzo ważnym. Z kimś, kogo głos być może znasz od dawna, ale przestałaś, przestałeś go słyszeć. Z Twoją intuicją.
Tylko nie tą z książek, nie tą z cytatów, ale tą prawdziwą, osobistą, cielesną, cichą, tą, która była z tobą zawsze, ale przez lata mogła zostać zagłuszona przez obowiązki, przez przeszłość, przez opinie innych, przez twoje własne muszę, powinnam, nie wypada. Dziś nie będziemy szukać intuicji. Będziemy odkurzać to, co ją zasłoniło. Nie musisz szukać na zewnątrz, bo ona jest w tobie, ale żeby ją usłyszeć, trzeba zwolnić, odzyskać pewną przestrzeń i nauczyć się rozróżniać, co mówi lęk, a co mówi serce, co mówi wzorzec, a co mówi spójność, co jest głosem przeszłości, a co głosem prawdy. W tym odcinku w części pierwszej opowiem Ci, czym naprawdę jest intuicja z trzech różnych perspektyw. Część druga poświęcona jest temu, co najczęściej intuicję zagłusza i jak to rozpoznać. Natomiast część trzecia mówi o tym, jak odblokować głos intuicji. Zanim zaczniemy, jeszcze jedno. Bardzo Cię proszę, nie słuchaj tego odcinka w biegu. Nie traktuj go jak kolejnej wiedzy do przyswojenia. To nie wykład, chociaż z mojej perspektywy może troszeczkę, bo moje spotkanie z Tobą to zaproszenie. Dlatego najlepiej usiądź albo idź na spacer, ale taki, gdzie możesz być sama ze sobą, gdzie nie musisz się spieszyć. Z intencją, że może nie usłyszysz dziś niczego z zewnątrz, ale usłyszysz coś w sobie. Zaczynamy. Część pierwsza. Czym naprawdę jest intuicja? To jest to pytanie, które zadaje sobie bardzo wiele kobiet i myślę, że mężczyźni również. A odpowiedź wymyka się prostym definicjom, bo intuicji nie daje się zamknąć w słowach. Ona przychodzi wtedy, gdy słowa milkną. Ale spróbujmy przynajmniej zbliżyć się do niej. Nie przez definicję, ale przez doświadczanie. Intuicja to nie jest głos, który przekonuje. To nie analiza i to nie argument. To swoiste wiedzenie, które pojawia się zanim pomyślisz. To odczucie, które mówi, to jest moje. Choć nie wiesz jeszcze dlaczego. Nie da się jej przyspieszyć, nie da się jej wymusić, ale można tworzyć warunki, w których zaczyna się ujawniać.
Z naukowej perspektywy intuicja to pewien proces poznawczy, który działa poza świadomością. Daniel Kahneman nazywa go systemem pierwszym, takim szybkim, automatycznym, opartym na emocjach i wzorcach zapisanych w doświadczeniu. To ten sam mechanizm, dzięki któremu doświadczony lekarz wie, co tak naprawdę dzieje się z pacjentem, zanim jeszcze zobaczy wyniki badań. To ta sama siła, która podpowiada ci czasami, coś tu nie gra, choć wszystko na zewnątrz wygląda dobrze. O Danielu Kahnemanie i systemie pierwszym i drugim mówię również w blogu i e-booku. Na naszej stronie w opisie tego podcastu znajdziesz link, który Cię przeprowadzi właśnie tam. Pamiętaj, intuicja to nie tylko umysł. Z perspektywy neurobiologii, czyli serce i ciało, wiedzmy, że też biorą udział w funkcjonowaniu naszej intuicji. Badania HeartMath Institute pokazują, że serce wysyła więcej informacji do mózgu niż odwrotnie. Serce czuje szybciej niż głowa rozumie. To dlatego, kiedy intuicja mówi tak, czujesz w ciele rozluźnienie, a kiedy mówi nie, pojawia się ścisk, napięcie i drżenie. Intuicja to inteligencja serca i inteligencja ciała. I nie chodzi o emocje. Chodzi o odczuwanie subtelnych sygnałów, zanim staną się one myślą. Z duchowego punktu widzenia intuicja to głos wyższej świadomości. To nie szept ego, to nie głos kontroli, to wgląd. Pojawia się w ciszy. Czasem w medytacji, czasem pod prysznicem, czasem po prostu w zdaniu, które nagle wiesz, że jest prawdziwe. David Hawkins mówił, cytuję, im wyższy poziom świadomości, tym bardziej subtelny staje się głos prawdy, ale tym bardziej staje się oczywisty, gdy go usłyszysz. Koniec cytatu. To jest właśnie intuicja, takie ciche tak, które nie wymaga potwierdzenia. Ono nie krzyczy, nie przerywa, nie musi być bronione, bo po prostu wie. A teraz proszę Cię o jedno. Zamknij na chwilę oczy. Weź oddech, taki głęboki, spokojny i zapytaj siebie, czy ja wiem, kiedy coś jest moje, zanim to zrozumiem? Jeśli pojawi się jakaś myśl, obraz, zdanie, zapamiętaj je. Zapisz, jeśli masz możliwość, bo być może to właśnie był głos, który dziś chcemy odkurzyć, przywrócić, usłyszeć.
Część druga. Co zagłusza głos intuicji? To jest pytanie, nad którym warto się zastanowić, bo intuicja nie znika, ona nie gaśnie, ale potrafi zamilknąć i nie dlatego, że przestaje działać, tylko dlatego, że po prostu nie ma przestrzeni, by się ujawnić. Pomyśl o niej jak o świetle latarni we mgle. Taka metafora. Światło jest, tylko że gęsta mgła bodźców, oczekiwań, lęków sprawia, że go po prostu nie widzisz. Zagłuszenie nie jest brakiem, jest nadmiarem. I dziś przyjrzyjmy się temu nadmiarowi, temu, co najczęściej zasłania właśnie Twój głos, Twoją intuicję. A więc co zagłusza intuicję? Podam Ci pięć najważniejszych czynników. Zwróć uwagę na te, które być może towarzyszą Tobie na co dzień. Czynnik pierwszy. Przebodźcowanie i nadmiar informacji. Każdego dnia Twój mózg przetwarza tysiące impulsów. Skrolujesz, odpowiadasz, przeskakujesz między zadaniami i w tym wszystkim, gdzie tutaj jest miejsce na subtelność? Intuicja nie działa w pośpiechu. Ona działa w pauzie. My musimy taką pauzę jej dostarczyć, taką ciszę. Jeśli nic nie czuję, to nie znaczy, że intuicji nie ma. To znaczy, że być może mój system nerwowy jest zbyt przeciążony, by ją usłyszeć. Czynnik drugi. To lęk przebrany za intuicję. To bardzo częsty scenariusz. Słyszysz go, nie rób tego, coś się stanie. I myślisz, hmm, to znak intuicji. Ale to nie ona. To lęk. Lęk pojawia się wtedy, kiedy dramatyzuje coś w nas. Lęk przestrasza, pogania, a intuicja uspokaja, upraszcza, prowadzi. Czy to, co słyszysz, cię wspiera, czy zatrzymuje? Czy czujesz spokój, czy napięcie? Pamiętaj, intuicja może być kompasem, tylko trzeba się nauczyć odczytywać w odpowiedni sposób jego wskazania. Czynnik trzeci. Głos krytyka i schematy przeszłości. Nie jesteś gotowa, znowu zawalasz, nie wypada i cała masa różnych innych haseł. Brzmi znajomo? To nie intuicja, to twoje echo przeszłości. To schemat, schematy, to głos rodzica, szkoły, społeczeństwa, powtarzany w twojej głowie tak długo, że zaczęłaś go mylić z własnym. Ale intuicja nie odbiera ci wartości. Ona mówi, to nie twoje.
Ale nigdy ty nie jesteś wystarczająca. Czynnik czwarty. Presja bycia logiczną i rozsądną. Kultura racjonalności mówi udowodnij, uzasadnij, wyjaśnij. A ty czujesz, że coś jest właściwe, ale nie wiesz, jak to ubrać w słowa. I wtedy pojawia się wątpliwość, bo jeśli nie umiesz tego wyjaśnić, to może to nie ma sensu. Ale intuicja nie potrzebuje uzasadnienia. Ona nie mówi, bo tak wypada. Ona mówi, bo tak czuję. Czynnik piąty. Brak kontaktu z ciałem. Intuicja nie jest tylko głosem, to również ciało. Ciało mówi szybciej niż słowa. Zaciska się, gdy coś jest niezgodne, rozluźnia, gdy coś jest prawdziwe. Ale jeśli nie masz kontaktu z ciałem, nie słyszysz tych sygnałów. To tak jakby mieć radio i nie wiedzieć, że trzeba włączyć dźwięk, żeby cokolwiek usłyszeć. Intuicja nie potrzebuje być wzmacniana. Ona potrzebuje być usłyszana. Usłyszana spod warstw hałasu, lęku, starych historii, trudnych doświadczeń. Która z tych warstw dziś najmocniej przysłania Twój wewnętrzny głos? Zapisz sobie odpowiedź, która się pojawia, bo już samo to pytanie jest początkiem odgarniania tej mgły. Część trzecia. Jak rozwijać kontakt z intuicją, a więc jak ją odblokować? Całe szczęście intuicja nie jest przywilejem nielicznych. To nie talent zarezerwowany dla wybranych. Również to nie dar dla osób wrażliwych czy rozwiniętych duchowo. To nasz biologiczny, psychiczny i duchowy zasób każdego z nas. Tylko że czasem przykurzony, przykryty, zapomniany, ale nie utracony. Podam Ci cztery sposoby, które potraktuj bardziej jak cztery etapy. A więc każde z tych działań warto wdrożyć w swoim życiu. Decyzja należy do Ciebie, co weźmiesz z tego, o czym mówię. Sposób pierwszy. Wyłącz hałas. Włącz wewnętrzną przestrzeń. Intuicja nie działa w chaosie. Nie przebije się przez powiadomienia, wiadomości, rozmowy, listy zadań. Ona potrzebuje czasami kilku minut ciszy, choćby jednego świadomego oddechu, spokojnie wypitej kawy, spokojnie przeczytanej książki, choćby spaceru, ale takiego bez telefonu. Zrób dziś choć jedno. Zrezygnuj z jednego źródła zewnętrznego szumu i zobacz, co się pokaże. Bo głos intuicji nie jest głośny, ale jest stały i zawsze wraca, kiedy dasz mu po prostu przestrzeń.
Sposób drugi. Odblokuj kontakt z ciałem. Twoja intuicja nie mieszka tylko w głowie, ona mieszka w brzuchu, w sercu, w skórze, we włosach, w paznokciach. Mówi przez dreszcze, ciepło, napięcie, przez głęboki oddech, ale i przez jego brak. Gdy nie słyszysz intuicji, zapytaj, co teraz mówi moje ciało? I nie oceniaj odpowiedzi, nie analizuj. Po prostu poczuj. Wybierz dziś jedno z tych działań. Zatrzymaj się na trzy minuty i zeskanuj ciało od stóp do głów. Po spacerze usiądź i zapisz, moje ciało mówi. Zwróć uwagę, jak ciało reaguje na słowo tak, które mówisz, i na słowo nie, które mówisz. Bo czasem ciało już dawno powiedziało nie, a ty dopiero zaczynasz myśleć, którą wybrać odpowiedź. Sposób trzeci. Wzmacniaj koherentne połączenie serce, umysł i dusza. Badania Instytutu HeartMath pokazują, serce ma swoją inteligencję. Gdy jesteś w stanie takiej wewnętrznej spójności, odczuwania wdzięczności, zaufania, miłości, intuicja wtedy staje się głośniejsza. Gdy jesteś w chaosie, cichnie. Nie dlatego, że znika, to już wiemy, ale dlatego, że nie ma po prostu jak się przebić. Dlatego spróbuj teraz zamknąć oczy. Połóż rękę na sercu. Powiedz w myślach trzy razy. Po prostu dziękuję, dziękuję, dziękuję. I poczuj, czy coś się zmienia. To nie jest magia. To neurobiologia miłości, która otwiera drogę do wewnętrznego naszego przewodnika. Sposób czwarty. Pisz, aby usłyszeć to, co ci cisza przynosi, czyli journaling. O journalingu był pierwszy podcast, który nagrałam dla ciebie. Odsłuchaj sobie go, a będziesz wiedzieć, że journaling to nie pisanie dla wspomnień, tylko dla siebie. Dla tego, co ciche, dla tego, co nie ma jeszcze języka. I zacznij od prostych pytań. Co moje ciało wie, zanim ja to pomyślę? Gdyby nikt mnie nie oceniał, co bym dziś wybrała? Czego w sobie jeszcze nie usłyszałam, a co próbuję się przebić? I pamiętaj, w journalingu nie czekamy na piękne zdania. Czekamy na prawdę i zapisujemy to, co przyjdzie nam w myślach do głowy. Intuicji nie trenujemy jak mięśnia. Ona wraca do ciebie, gdy jesteś w łagodności, gdy nie pytasz o sukces, tylko o zgodność, gdy przestajesz się zmuszać do odpowiedzi, a zaczynasz słuchać, co samo się pojawia. Nie szukaj przeczucia, szukaj przestrzeni. Nie próbuj wymusić, pozwól się spotkać.
Bo intuicja to ty. Tylko ty, która jesteś bliżej. I jeśli jesteś gotowa, to zaproszę cię teraz do ćwiczenia. Opowiem ci o technice trzech głosów, bo każdy z nas nosi w sobie różne głosy. Część ja, która reaguje na sytuację z poziomu przeszłych doświadczeń, ale i również racjonalnych analiz lub głębiej takiej niewerbalnej mądrości. W tym ćwiczeniu skonfrontujesz ze sobą trzy głosy. Głos krytyka, czyli głos schematów, ocen, lęków, głos racjonalnego dorosłego, i to jest taki głos rozsądku i rzeczywistej oceny sytuacji, i intuicyjnego ja, czyli głos wewnętrznej prawdy, nieobciążony przeszłością. Wybierz jedno konkretne pytanie lub decyzję, którą będziesz musiała, będziesz musiał podjąć, przed którą stoisz. Wybierz sobie również trzy różne przestrzenie w miejscu, w którym właśnie jesteś. Weź kartkę papieru i podziel ją na trzy kolumny z tytułami: krytyk, racjonalny dorosły, intuicyjny ja. Odpowiedz na to samo pytanie z perspektywy każdego głosu. Siadając w jednym miejscu, napisz, co mówi mój krytyk. W drugim miejscu, co mówi mój racjonalny dorosły. I w trzecim, co mówi moje intuicyjne ja. Zapisuj. Bez oceniania. Nawet jeśli odpowiedzi się powtarzają lub wydają się po prostu sprzeczne i nielogiczne. Po zapisaniu wszystkich tych głosów przeczytaj je i zauważ, który głos jest najbardziej surowy, który najbardziej spokojny, a który głos daje ci poczucie otwartości lub lekkości. Zakończenie. Na zakończenie zatrzymajmy się przez chwilę razem. Nie po to, by coś jeszcze dopowiedzieć, ale po to, by pozwolić sobie na to, aby to, co usłyszane, mogło się w nas ułożyć. Weź sobie spokojny wdech, głęboki wydech. Być może podczas tego spotkania pojawiło się w tobie coś delikatnego, jakieś takie przeczucie, obraz, zdanie, ciche tak albo jakieś niejasne, niepewne nie wiem. Nie musisz teraz tego od razu rozumieć, bo intuicja nie wymaga wyjaśnień, wymaga przestrzeni, czułości i gotowości, by nie zostać zagłuszoną. Chcę dzisiaj powiedzieć Ci jeszcze coś bardzo ważnego. Pamiętaj, w Tobie jest już wszystko, czego szukasz. Twoja intuicja nie musi zostać wymyślona. Ona musi zostać usłyszana. A w świecie pełnym hałasu, decyzji, opinii, danych różnych argumentów, atrybutów, trudnych sytuacji, które doświadczamy, Naprawdę mamy powody do bycia w chaosie i hałasie, a twoim największym kompasem może być coś, czego nikt poza tobą nie dotknie. To twój własny, cichy głos. Czasem usłyszysz go w pauzie, czasem w nagłym uczuciu lekkości, czasem w ciele, które zareaguje, zanim pomyślisz. I pamiętaj, to, że wciąż jeszcze czasem wątpisz, nie znaczy, że nie masz intuicji. To znaczy tylko, że uczysz się znowu jej słuchać. Dziś zrobiłaś, zrobiłeś krok w stronę siebie. Krok w stronę przestrzeni, w której nie musisz wszystkiego wiedzieć, ale możesz naprawdę czuć. I być może to jest właśnie najpiękniejszy rodzaj wiedzy. Jeśli czujesz, że chcesz w ten temat zanurzyć się głębiej, to w opisie tego podcastu znajdziesz link do bloga oraz do e-booka o takim samym tytule. Jak rozpoznać głos intuicji w świecie pełnym hałasu. Link, który przeniesie się do naszej strony i tam znajdziesz więcej inspiracji, refleksji, narzędzi, ćwiczeń. A ja na koniec zostawię Ci teraz małą intencję. Nie pytaj dziś świata o zgodę. Zatrzymaj się, zapytaj siebie i posłuchaj, co się pojawi. Dziękuję Ci, że dziś byłaś, byłeś z nami, z sobą, z tym, co prawdziwe. Do usłyszenia tam, gdzie cisza mówi więcej niż myśli. Jeśli podobał Ci się podcast, to zasubskrybuj nasz kanał YouTube i do usłyszenia następnym razem.